Proszę Państwa, pokazuję. Tu jest taki mały psztyczek, ale jest ciemno, już nie będę, ale tak mniej więcej. Dolewałem w tej chwili olej do skrzyni biegów. Trochę tu popszukałem, bo gdzieniegdzie jakaś rdza była. O tym na niedzielku tu zamek, w razie czego troszkę pyknąłem. No, tak przed wieczorkiem akurat. No ale trudno się mówi. Zrobiłem co nieco. <coughs> Lubię tak od czasu do czasu. Miałem dzisiaj z wulkanizatorem, bo się okazało, że lewa opona przednia powinna być po prawej stronie, a ta z prawej z tym. Byłem wulkanizatora takiego, przepraszam, prawdziwego zdarzenia, a inny mi zakładał, no to macie. Taki tam, no, dziadziuś, bo się spieszyłem. I na zakrętach mówię, co tak mi podpiskuje, no przecież zbieżność była robiona wszystko. A to przeciwny, no nacięcie przeciwne, jak to się mówi, robiło swoje. Tyle, także tutaj o, trochę zrobiłem porządku, jest, widzicie, brudne. No mam akurat tu, akurat do akumulatora też tam prysnąłem tutaj do tego, żeby było. Teraz trzeba, co trzeba? Aha, trzeba to wziąć. To trzeba założyć. Tak, tak, to już nie potrzebuję, już wszystko mam, że tak powiem. Jeszcze raz sprawdzę kable mniej więcej. Tu od czego były? Coś tu mi puka. Aha, tu jest od tego, od akumulatora, dobra. To już wszystko w zasadzie jest. Tu musimy trochę sobie pomóc drugą ręką. Proszę Państwa. Zaraz śruby będziemy mocować, tylko coś mi się tu nie chce. Przepraszam, będzie blisko przez chwileczkę kamera. Dobra, mamy. Śrubki są też naoliwione, że tak powiem, ale coś mi tak krzywo, krzywo, że tak powiem, jakoś stoi ten plastik. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Coś nie chce, tak jakby śrubki nie pasowały. A tu był kabel. I tu ten kabel jest, o chyba. Zaraz zobaczymy. Proszę Państwa. Nie widać, bo akurat tak tutaj jest, no bo muszę się opierać, bo nie mam wyjścia.
Ej, coś tu jest nie tak, moi drodzy. Dlaczego to się nie chce? Patrzcie. Jest dziadostwo. Przecież jest na wylot. Jak nie urok, to przemarsz wojsk, jak to się czasami mawia. A teraz chyba tam blachy łapie. Tak, złapało już, także mamy. Tu jakiś nasadkowy, ale nie mam końcówki, także muszę ręcznie przykręcić. Wiecie, co się jedną ręką robi, tak na wesoło? Jak panowie będą słuchać, a panie to no, sorry, no ale to tak to już jest, niestety. Nie mam uchwytu, bo to tak z biegu, że tak powiem, to wrzucę niezależnie. Ktoś będzie chciał, to sobie oglądnie, jak nie będzie chciał, to nie oglądnie. Mam chyba kawałek jakiś ukryty z rehabilitacji, bo tak naprawdę niektóre rzeczy nie można, z tego względu, że są nazwy urządzeń, etc. I jakby coś, nie daj Boże, to mogą mnie oskarżyć i mogę mieć kłopot, także nie chcę. Natomiast w pomieszczeniu, tam gdzie nie ma, jak to się mówi, niczego, co by zdradzało nazwę firmy, etc. i tym podobne, także mogą mnie cmoknąć, tylko ja jestem, mój wizerunek jest, ja się nie krępuję przed tam różnymi rodami, jak to się mówi. Dobra, tu mamy dojście do akumulatora, mamy, tutaj też mamy, możemy, co? Możemy akumulator przykręcić. Dobra. Jest, dobrze. Moi mili, tu zaraz złapię. Ok. Ok. Tutaj coś tu musimy teraz wziąć, żeby... Aha, jest, dobra. Żeby przymocować to. To jest ósemka bodajże. Nie ma światła w ogóle w okolicy. Nie wiem, co się stało. Jak jechałem w tamtą stronę do miasta godzinę temu, to światła, sygnalizacja nie działała. No, a teraz jesteśmy w domku i okazuje się, że niestety nie ma prądu, mówiąc, jak to się mówi kolokwialnie. No dobra, tu już jest. No on jest taki ruchający się, ruszający się, przepraszam. <laughs> Dobra, tu poprawimy, bo tutaj powinno być ok. Dobra.
Gdzie jest plus? Z której strony? Dobra, tu jest plus. Zakładamy. Mam oryginalny, bo jak go kupiłem, to nie miałem. Pojechałem na szrot, znalazłem w innym samochodzie. Za 10 zł poszło, jak to się mówi, jest. Także jest fajnie.
Tato, nie krzycz, nie krzycz na matkę, bo ona jest tak chuda, przyszła jeść, nie krzycz.
Dobra. Dobra. Tutaj trzeba by było wytrzeć to. Można by było popsiukać ewentualnie, bo psiukniemy. Się trochę tak odświeży, powiedzmy. O, ten WD-4 40. Trochę będzie to inaczej tak wyglądać, jak to się mówi. O, później to pod szybie też prysnę i zrobię, jak to się mówi, porządek. Moi drodzy. O, trochę to będzie wyglądać jakoś przyzwoicie. O, dobra. I teraz weźmiemy. Tu trzeba ten drugą znów rękę, uszczelkę główną wsadzić. A nie, to najpierw muszę to wsadzić. Widzicie? Muszę to wsadzić niestety. Dobra. Tu jest, tu jest i tu powinno. O, i teraz tą uszczelkę główną wsadzić tutaj. Tak jest. Jest ładne autko. Bardzo mi się podoba. Fiat Doblo. Kolor taki dosłownie jagody. Co? Poszedł. Nie wiem, daj mi spokój. Nie mów, bo ja nagrywam. Jezu, kochany. Dobra, moi drodzy. Tu jeszcze siukniemy tak niezależnie na ten plastyk, żeby jakoś tak wyglądało. Tutaj wezmę, o, właśnie, na te plastiki. Tu pościągam stąd, powiedzmy, żeby nie było, żeby ten tutaj, tu jest, powyciągam to wszystko już, żeby to było tu po tej stronie. Proszę Państwa. O, te brudy. Tutaj też.
No i psiknę tutaj. Później przetrę. Dobrze. Już nie wytrzymam. Ta kobieta mnie doprowadza do furii. O, coś tam jest, powiedzmy. Dobra. To troszeczkę podeschnie i weźmiemy tutaj ładnie. O, i się ładnie będzie prezentować. No co to deszcz? Nie no, niemożliwe coś. Ptak chyba leciał jakiś wróbel i siknął sobie. <laughs> O, słuchajcie. I wygląda fajnie. No jeszcze mogę przecież po uszczelce to jeszcze lepiej będzie, jak to się mówi, kontakt taki, no. Tym wudetem to można uszczelki w drzwiach. Słuchajcie, bo doczytałem się. Także dobra, to już mamy wszystko. Mówiąc szczerze, to jeszcze poprawimy, mili Państwo, już tymi brudnymi, ale nawet tu filtr powietrza trochę tak. Tu powinna być etykietka, jaki silnik mocy, może gdzieś kiedyś znajdę. 1.4 HDI to bym przykleił. Zawsze to ładnie wygląda. O, także już się to ładnie prezentuje. To muszę. No dobra, to w każdym razie zaniosę klucze w międzyczasie. O. I to siteczko, bziteczko, o, wyleciała ta część gdzieś. Kurza dupa. No trudno, nie będę szukał. Trzeba będzie nowe się kupić sitko, bo bez sitka. A jest przyklejone, dobra. To jest mój pierdolnik, przepraszam za wyrażenie, ale tak to jest. Dobra. Papier to się przyda jeszcze. Oj. I to tak jest. O. Także powiem dobranoc. Kolorowych snów dla wszystkich. Ja zaraz tu kończę, idę do domku, łapki myję. Idę telewizji nie oglądałem dzisiaj dziennika.